Jestem Piotrek, pracuję w Open Bankingu prawie 3 lata i nie jestem żadnym ekspertem w tej dziedzinie, ale skoro przez 3 lata mnie nie wywalili na zbity ryj, to znaczy, że mam wiedzę wystarczającą, żeby tu pracować i o tym tu przyszedłem opowiedzieć. I jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to w związku z tym, że nie jestem ekspertem, to pewnie nie będę znał odpowiedzi, ale jak już ktoś będzie miał taką ochotę, to proszę je zadawać w trakcie, a nie na koniec, bo ludzie po całym dniu pracy i siedzenia chcą szybko dotrwać do końca prezentacji i wstać, pogadać z innymi ludźmi, napić się więcej piwa. I zainspirowało mnie, żeby tu przyjść wydarzenie, które zorganizowała moja firma. Zebrała 35 ludzi w jednej sali, kazali im słuchać prezentacji przez 6 godzin, a tym, którzy robili tę prezentację, powiedzieli o tym tydzień wcześniej, więc ich jakość była wspaniała, a także umiejętności prezentujących też były takie sobie. Może tam ze dwie były w miarę okej, się nagrywa, to każdy z firmy może pomyśleć, że ta jego prezentacja była okej. No i jak się tak zastanowić, to 35 osób, dajmy na to, że dla pracodawcy koszt jednej osoby za godzinę załóżmy 200 zł, czyli chcą zarobić za jego pracę z 300, no to z godzina takiej prezentacji to 10 tysięcy złotych. Więc dużo pieniędzy się zmarnowało. No i przyszedłem tutaj, żeby nauczyć się dobrze robić prezentację. Jeżeli to wyjdzie, no to wy spędzicie dobrze czas, a ja się czegoś nauczę. Więc celem jest to, żeby wystąpienie tutaj nie było ceną, którą trzeba zapłacić za darmowe piwo, a miłym dodatkiem. No i zrobiłem mały research, jak należy przemawiać, jak robić prezentację i pierwsze, co tam powiedziano, to jak zacząć prezentację, więc będę tutaj takie tipy podrzucał. No i przychodzi do głowy, że można by opowiedzieć żart, ale wiadomo, kiedy to głupi żartuje, jeszcze publiczność nie jest dostrojona do parametrów głosu, do mimiki, do gestykulacji przemawiającego, gdzie tu jest koniec strony, żeby nie spaść. Więc żart się raczej obraża. Więc co można zrobić? Można się zachować jak polityk i coś obiecać. I prawdopodobnie część z Was, jak czyta jakieś oferty pracy i widzi tam słowo bank, to robi taką minę i sobie myśli, że nie no, na pewno tam jakaś Java 6, jakiś duży monolit, choćby i płacili dużo pieniędzy, to nie chcę. Bez przesady. A po usłyszeniu tego, co mam do powiedzenia, będziecie patrzeć tak, wejdziecie na No Fluff Jobs, myślicie, co tam nowego mają w Open Bankingu.
A propos Open Bankingu, czymże to jest?
Mamy sobie przeczytać, tak? Nie chcę podpowiadać.
Jeżeli ktoś się jednak pokusił o czytanie, to tu połowa jest w lorem ipsum i ten slajd nie jest po to, żeby go czytać, tylko żeby pokazać, że taki slajd jest zły. Po co coś pokazywać jako litery, jak można to po prostu powiedzieć. Ale jak już jest wyraźna potrzeba, żeby pokazać jakiś tekst, to należy dać publiczności czas, żeby go przeczytała i na przykład napić się wody w tym czasie. Okazuje się, że człowiek w mózgu ma jeden procesor mowy i może z uwagą albo tylko czytać, albo tylko słuchać. I nie polecam takich slajdów ogólnie. No ale tak serio, czym jest Open Banking? Unia Europejska sobie wymyśliła, że banki powinny wystawiać API, które będą umożliwiać inicjalizowanie płatności i możliwość dostępu do informacji o koncie. I więcej szczegółów powiem później. I ma to być darmowe API, ale nie jest to na przykład BLIK ani płatność kartą. Nigdzie nie jest napisane, jak ma wyglądać ta specyfikacja, ma po prostu robić te dwie rzeczy i ma je robić dobrze. I nawet nie musi to być restowe, ale na szczęście w większości przypadków jest. I mamy w Polsce takie coś dla Polaków jak Polish API i to jest taka specyfikacja dla polskich banków, jak mogą implementować swój open banking i to jest w sumie spoko, bo banki nie muszą się zastanawiać, jak to implementować, jakby nie jest to narzucone, ale im więcej banków zaimplementuje, to tym więcej klientom ich API będzie łatwiej, w tym sensie, że więcej banków będzie miało takie same API, więc łatwiej się z tym integrować, że jest takie coś w Polsce, polski wynalazek dla Polaków żyjących w Polsce i w Polsce. Ale co się stanie, jeśli bank postanowi, że nie wystawi open bankingowego API? No, okazuje się, że to jest nielegalne i firmy open bankingowe mogą wtedy robić screen scraping, czyli jakby emulować działanie przeglądarki w imieniu klienta i wchodzić tak jakby klientem na stronę banku, wyklikiwać przelew i go puszczać. Inni w bardziej szarej strefie, choć się w ogóle z tym nie kryją, robią reverse engineering aplikacji bankowych i dla mnie to było dość dużym zaskoczeniem. Wydawało mi się, że dla takich zwykłych aplikacji robienie jakiegoś screen scrapingu jest umiarkowanie legalne, a tutaj banki spoko, wszystko jest ok.
No i nie wszystkie banki lubią Open Banking. Słyszałem o przykładzie jednego banku, który, żeby umożliwić użytkownikowi zrobienie w ten sposób przelewu, kazał mu zalogować się na konto w banku, wejść gdzieś w ustawienia i zaznaczyć checkbox, że można. I po każdym przelewie to się automatycznie odznaczało. Duża wygoda. Chyba po to, żeby człowiek jak najczęściej wchodził na ich stronę i można było mu przedstawić ofertę jakiejś chwilówki korzystnej.
Oksymoron, co?
Że polecam. Nie wiem, czy to było legalne, czy nie, ale myślę, że to była prawda, bo zaufany człowiek mi to mówił. No i Open Banking stoi na takich dwóch filarach, z czego pierwszym jest Payment Initiation Service. I niestety ten skrót i w kodzie, i gdzieś na Slacku ciągle się przewija, już nikogo to nie rusza, bardziej się nawet kojarzy z inicjalizowaniem płatności. No i to jest takie coś jak szybki przelew, nie wiem, kupuje się coś na Allegro czy gdzieś, jest opcja, nie wiem, zapłać przez bank czy szybki przelew, jest się przekierowany na stronę banku, jest wstępnie wypełniony formularz i się tylko zatwierdza, że spoko, niech tyle pieniędzy na te konto pójdzie. No i jest tu pewien, powiedzmy, haczyk, bo nie jest to obietnica, że te pieniądze na pewno dotrą na konto sklepu, tylko tak samo jakby człowiek wszedł, wyklikał ten przelew, kliknął tam zatwierdź i on kiedyś pójdzie, jak będą te sesje, Elixir, czy jak to tam się nazywa, ale w międzyczasie może, nie wiem, wejść w historię przelewów, anulować go, mogą się skończyć pieniądze na koncie, z jakiegokolwiek innego powodu mogą te pieniądze nie pójść, więc trzeba mieć na uwadze, będąc klientem takiej firmy open bankingowej, że jeżeli w ten sposób oferuje usługę, to nie ma gwarancji, że pieniądze pójdą, jak, nie wiem, dostaniecie status sent czy tam initiated. Są też możliwości, żeby jednak zapewnić, że te pieniądze na 100% pójdą. I o tym opowiem później, ale to już nie jest stricte open banking. I drugi filar open bankingu to jest AIS, Account Information Service. I chodzi o to, że udziela się zgodę podobnie jak na przelew, to na dostęp informacji o koncie, czyli jakaś firma może przez maksymalnie 90 dni odświeżyć sobie informację o Twoim koncie i tam też można zaznaczyć, czy na przykład tylko saldo, czy również historię transakcji.
I słyszałem, że nawet w Polsce jest to użyte w jakimś banku. Sobie możesz się zalogować na konto w jednym banku, jeżeli masz konta w innych bankach, to możesz w tamtych bankach udzielić zgodę i wtedy logujesz się tylko na jedno konto, a widzisz salda w innych bankach. W sumie spoko. I mi osobiście, jak robiłem tą prezentację, przyszedł pomysł do głowy, gdzie to jeszcze można użyć. Na przykład na Tinderze. Dajmy na to, że udostępniasz dla Tindera możliwość korzystania, znaczy dostęp do transakcji na twoim koncie i oni mogą to przeanalizować. Na przykład stwierdzić, że no rzeczywiście ty zarabiasz 15 tysięcy i dać wam takiego badge'a, jak na przykład na innych portalach, że konto jest zweryfikowane, tak tutaj salary 15K i może to się przydać. No i trzecia część Open Bankingu to już taki mały stopień, niewielki filar, to jest VRP, Variable Recurring Payment. Nie jest to obowiązkowy w Unii Europejskiej, tylko dla banków w Wielkiej Brytanii. I polega na tym, że się udziela zgodę nie na jeden przelew, ale że w jakimś okresie czasu można już bez twojej zgody na konkretny przelew inicjalizować te przelewy. Czyli na przykład, nie wiem, udzielam, że jakaś firma przez rok może sobie inicjalizować przelewy z mojego konta i mogę podać w jakim limicie, jaki limit jednorazowego przelewu, jaki limit miesięczny, no tam jest dużo różnych opcji. To jest taka fajna alternatywa do podpinania kart. Niestety jakby obowiązkowy jest tylko sweeping VRP, czyli przelewy w obrębie kont, których właścicielem jest ta sama osoba, czyli na przykład na moje konto, ale w innym banku, albo na jakieś, nie wiem, oszczędnościowe, albo giełdowe. No i to jest takie, nie. Jest też commercial VRP, które nie jest częścią open bankingu, to są płatne API, ale to jest coś, z czego ja bym chętnie korzystał, bo ja osobiście zawsze odczuwam dyskomfort, jak podpinam kartę, podaję komuś informację, nie wiem, czy on sobie ich nie skopiuje, to gdzieś nie wycieknie, nie mogę już wycofać tego, że mu dałem te informacje o karcie, a tak w Open Bankingu, w tym VRP mam tą zgodę, mogę ją wycofać, widzę, jaki limit daję i na przykład świetnym przypadkiem użycia byłoby płacenie rachunków, nie wiem, na przykład za prąd, bo jest co miesiąc inna kwota i oni mogą sobie inicjalizować w jakimś zakresie, na który się zgodziłem, różnej wielkości przelewy, albo nawet za takiego Netflixa, albo chociażby w takim Allegro mógłbym udzielić zgody, że nie wiem, macie 10 tysięcy, ja jednym kliknięciem płacę, bo oni mogą już te przelewy robić bez mojego potwierdzania każdego przelewu. Także na to czekam, może za 8 lat, może za 20, może nigdy.
No i jeżeli część z Was sobie myśli, kurde, to jest komunikacja po reście, ja jestem programistą, ja umiem tworzyć API, wracam do domu, odpalam IntelliJ'ka i piszę klienty do API banków i nie wiem, nie będę musiał matce pomagać wypełniać przelewy, tylko jej wyślę linka, albo zrobię konkurencję dla przelewów 24 i wdrożę całą konkurencję, to obawiam się, że niestety nie. Niby to jest open banking, ale żeby mieć dostęp do API tych banków, to trzeba dostać zgodę Komisji Nadzoru Finansowego i żeby to dostać, trzeba być małą instytucją płatniczą na przykład, których jest w Polsce 170 i no, trzeba spełnić pewne wymogi i jak jest się tą małą instytucją, to ma się ograniczenie do tylko 1,5 miliona euro miesięcznie sumy przelewów. Jak się nie chce mieć tego ograniczenia, to można zostać krajową instytucją płatniczą i spełnić jeszcze więcej wymogów. I to są takie podmioty jak Zrzutka.pl, jakiś PayU, PayPo, także duzi gracze, raczej nie nasze Januszeksy i JDG. I pracując w Open Bankingu, rzuciło mi się pierwsze w oczy, że jest tam bardzo dużo skrótów. I żeby tego było mało, to firma sobie pomyślała, że oni jeszcze wymyślą 3 razy tyle swoich. I jak jest na Slacku jakaś informacja, czy wiadomość, właściwie nie wiem, co druga z jakimś skrótem, którego się nie rozumie i nikogo już to nie rusza, bo to jest normalne, że się nie wie, o co chodzi. Nowy bicik. A propos takich slajdów, jak się chce coś pokazać, to generalnie odradzam odwracanie się i wskazywanie, bo trochę gorzej mnie słychać. Niby można by użyć takiego laserka, ale on się raczej do czego innego nadaje. Można zamiast tego powiedzieć, że na końcu niebieskiej strzałki jest to, o czym chcę powiedzieć. I w sumie dlaczego to jest ważne, oprócz tego, że mnie gorzej słychać, bo nie mam kontaktu wzrokowego z publicznością i nie jestem w stanie zauważyć, kiedy ktoś ziewa i że to jest czas, żeby pokazać gołą babę na przykład. Okej, żeby chwilę.
Dobra woda, filtrowana.
A to drewno to certyfikowane?
Drewno? Jakie drewno?
Tak. W kominku.
A, tak? Nie, ale ma dwie stopy z czym? No i palcem pokazałem. Ktoś ma pomysł, jak jeszcze można zaangażować publiczność do interakcji?
Pytanie.
Tak jest, można zadać pytanie. Wracając do Open Bankingu, o nie, coś kliknąłem i mi zniknęło, ale wstyd. Co to się stało się? Te maki takie skomplikowane.
To ja pamiętam wersję
Jest już białe tło? Jest. Białe, żeby mnie dobrze oświetlało. I stworzyłem taki model fizyczny systemu open bankingowego, bo okazuje się, że takie namacalne rzeczy, rekwizyty pomagają ludziom w zapamiętaniu i w zrozumieniu. Więc tutaj na środku, gdzie piszę API, to jest ten nasz system, te nasze wszystkie serwisy, które tam pracują, żeby te Netflixy ludzie kupowali, znaczy w sumie Netflixy to może bardziej kartami, ale nie wiem, jakieś lalki dmuchane czy cokolwiek. I tutaj mamy kilka API wystawionych, kilka rodzajów API. Jedno to takie może bardziej frontendowe dla klienta, który wchodzi gdzieś tam na naszą stronę i wybiera sobie banki, my go przekierowujemy, ale też niekoniecznie musi to się zadziać, bo sklep może od razu go przekierować na stronę banku, ale zazwyczaj już po wykonaniu płatności jest przekierowany do nas i my dopiero przekierowujemy do sklepu. No i to jest takie nasze API, nad którym my mamy kontrolę. Tam się rzadko coś psuje, czasem się psuje, ale nie tak często. I druga część to jest te połączenie, to jest API, które wystawiamy dla sklepu. Sklep to jest najważniejszy tutaj człowiek, bo on nam płaci pieniądze. No i sklep mówi, że jakiś ziutek chce zapłacić mi 100 pieniędzy. No i my mu zwracamy jakiegoś ID-ka i przekierowanie na stronę banku albo właśnie na tą naszą stronę, gdzie on sobie sam wybierze bank i później z tym ID-kiem może do nas przyjść, zapytać o status albo dostać jakiegoś webhooka. I to też takie nasze wąskane API, nad którym mamy pełną kontrolę, więc tutaj generalnie zazwyczaj jest dobrze, ale wiadomo, zawsze się może zdarzyć, że się coś zepsuje. Czemu ja zmieniarkę odłożyłem? Jak ona mi tu potrzebna do sesji?
Natomiast z tej strony mamy bank. I to nie jeden bank, tylko to ma symbolizować wiele banków i wiele połączeń z bankami. I to nie są API, które my kontrolujemy, tylko API, które kontrolują banki. I może być ich dużo. Sprawdziłem jedną firmę open bankingową, to w Polsce utrzymuje 21 takich połączeń, w Wielkiej Brytanii 86, w Niemczech 1071, tam jest coś nienormalnego, tam każde miasto ma swój oddział. No i często się zdarza, że takie połączenie się psuje i wtedy jak ktoś jest na on-callu, miałem to wcześniej kliknąć, miało po 3 sekundach się to stać po połamaniu. Jeszcze raz muszę kliknąć. 3, 2, 1. O. Jak ktoś kiedyś był na on-callu, to kojarzy ten dźwięk on-callu, czyli dyżurze, to znaczy, że trzeba wstać o 3 w nocy i naprawiać. I to się często zdarza w branży open bankingowej, tam co chwila coś się psuje, co chwila coś nie działa. Jak coś się zepsuje, jakiś bank, nie wiem, przestaje odpowiadać, to trzeba się dowiedzieć, czy to nasza wina, czy to wina banku i tych połączeń jest bardzo dużo. Więc no to jest taką specyfiką pracy w open bankingu, że po prostu jest dużo awarii. I może to być spoko, może być niespoko. Jak ktoś pracuje właśnie w tej części połączenia z bankiem, to po prostu dużo pieniędzy za dyżury zarabia. Mam konto sklepu w PayU i przychodzą mi maile o awariach. Następny slajd ma pokazać, ile jest tych awarii, że dosyć często przychodzą te maile. Nie ma co tu czytać, tylko zobaczyć <laughs> ilość. No i z samego open bankingu to właściwie by było tyle, ale można budować jakieś produkty na open bankingu. Mówiłem o tym inicjalizowaniu płatności, że to jest tylko obietnica, że może przyjdzie ten przelew, może nie, ale są sposoby, żeby zapewnić, że ten przelew przyjdzie. Tak jak na przykład w Polsce, gdzie nie ma aż tylu banków, firma open bankingowa może mieć swoje własne konto w każdym banku, który wspiera i wtedy nie inicjalizuje przelewu od ludzika do sklepu, tylko od ludzika do konta open bankingowej firmy. I to jest wewnętrzny przelew, który się dzieje natychmiast, więc po paru dziesięciu sekundach już można poinformować sklep, że pieniądze na pewno będą, a on już je sam sobie później kiedyś wypłaci. Znaczy my mu później wypłacimy.
Aczkolwiek są rynki, takie jak na przykład Niemcy, gdzie trudno by było mieć aż tyle kont i czasami ma się po prostu takie zwykłe konto i po czasie przyjścia zwykłego przelewu dopiero się informuje sklep. W ogóle taki produkt się nazywa Settlement, jakby kogoś to interesowało, ale dużo ludzi, znaczy dużo płatności jest inicjalizowanych tym zwykłym sposobem, bez tego settlementu. Nie wiem, jak to może ludziom odpowiadać, ale widać, jakoś z tym żyją. No i jeżeli chodzi o techniczną stronę pracy z open bankingiem, to wiecie, to nie jest tak, że ma się tu do czynienia z takim rdzeniem systemu bankowego, tylko to jest po prostu komunikacja w foreście z jakimiś API różnymi, więc nie ma powodu, żeby nie używać nowych, fajnych technologii i nie jest trudno spotkać w firmie open bankingowej, żeby serwisy były pisane w najnowszej Javie, z jakimiś Kafkami, Kubernetesami, do pracy, żeby wspomagało AI, jakieś Copiloty, Claude Cody, do observability jakieś Datadogi, swoją drogą świetna rzecz. Przykładem tego, co tam można spotkać, jest wypisane twoje serwisy, w każdym serwisie twoje endpointy i w każdym endpoincie jakie requesty przychodziły. Klikasz na to i widzisz, jak latały dokładnie requesty po twoich serwisach, w jakiej bazie danych, jakie zapytania były wykonywane, ile to wszystko trwało. Dodatkowo logi, jeżeli poleciały jakieś wyjątki, to też są pokazane wyjątki, nawet z fragmentami kodu, w których te wyjątki poleciały, że technologicznie fajnie się pracuje w firmie open bankingowej i hajs też się zgadza. Także polecam zobaczyć. Nie wiem, czy są jakieś oferty, pewnie są. No i robiąc prezentację, trzeba jakoś dać znać publiczności, że się kończy. Na przykład na koncertach dyrygent podaje dłoń osobie grającej pierwsze skrzypce. Można też na przykład opowiedzieć dowcip i to już się podobno zaleca na zakończenie prezentacji. Publiczność już jest gotowa, jest zaznajomiona z tym tutaj pajacem, chociaż patrząc na ubiór można się spodziewać, że każde słowo jest żartem, nawet sama obecność jest żartem. No i dodatkowo, jak się na koniec opowie żart, to publiczność ma wrażenie, że się świetnie bawiła przez cały czas.
Nie zaleca się dziękować, a w szczególności za uwagę, bo to w pewien sposób sugeruje, że ludzie siedzieli tutaj z grzeczności. Można też powiedzieć, że cieszę się, że tutaj jestem i że wy tutaj jesteście, że postanowiliście dzisiaj nie oglądać Netflixa, nie grać w LoL'a, w CS-a, tylko przyjść tutaj, rozwijać się zawodowo i budować, a także pielęgnować sieć swoich kontaktów. I liczę, że wielu z Was zobaczy na tej scenie, kiedy ja tam sobie będę siedział i popijał taterkę nocną, bo umiejętność przemawiania przydaje się w wielu sytuacjach w życiu i to jest coś, czego nam sztuczna inteligencja nie odbierze.